Ostatnie dni są coraz bliżej. Wielu z nas czuje, że czas wypełnienia proroctw już nadszedł. To nie jest moment na strach, lecz na przygotowanie, zarówno duchowe, jak i praktyczne. Bóg, pełen miłości, daje nam znaki, abyśmy mogli przejść przez ten okres z wiarą i nadzieją. W Polsce, kraju, który zawsze był bastionem wiary, jesteśmy wezwani do głębokiej refleksji nad tym, co nadchodzi. Matka Boża wielokrotnie objawiała się w historii, ostrzegając swoje dzieci przed trudnymi czasami. W naszym kraju, gdzie Jasna Góra jest sercem duchowego życia, odczuwamy szczególną więź z jej przesłaniem. To, co nadchodzi, wymaga od nas nie tylko modlitwy, ale także działania dla siebie, dla naszych rodzin i dla przyszłych pokoleń. Zastanówmy się, co oznacza być przygotowanym. Nie chodzi tylko o zabezpieczenie materialnych zasobów, ale przede wszystkim o wzmocnienie wiary. Polacy, jako naród, który przetrwał wiele trudnych chwil w historii, wiedzą, że siła pochodzi z jedności i wspólnoty. Właśnie teraz jest czas, aby okazać solidarność i troskę o siebie nawzajem. Nasze dziedzictwo duchowe jest niezwykle bogate. To jest moment, aby sięgnąć do korzeni naszej wiary i przypomnieć sobie, że Bóg jest z nami nawet w najciemniejszych chwilach. Przez modlitwę i zaufanie Jego prowadzeniu możemy przygotować się na wszystko, co przyniosą te dni. Dni ciemności nie są jedynie metaforą, są ostrzeżeniem, które ma nas przygotować na zmiany, jakie nadejdą. Polska, kraj o głębokich korzeniach chrześcijańskich, ma szczególną rolę w tych czasach. Nasza wiara jest latarnią, która rozświetla mrok i prowadzi nas ku Bożemu światłu. Matka Boża w swoich objawieniach podkreślała, że te dni będą próbą dla naszej wiary. Wielu może poczuć zwątpienie lub strach, ale to właśnie wtedy powinniśmy zjednoczyć się w modlitwie. Polska była świadkiem wielkich cudów dzięki wierze swoich mieszkańców, a teraz jest czas, aby ponownie zaufać Bożej opatrzności. Przez lata budowaliśmy swoje życie na wartościach, które dziś są kwestionowane przez świat. Materializm i brak duchowości osłabiają nasze korzenie. Te dni ciemności są okazją do głębokiego rachunku sumienia i powrotu do tego, co naprawdę ważne. Miłości Boga i bliźniego. Niech nasze rodziny staną się miejscem modlitwy i światła. W tych czasach trudności modlitwa różańcowa oraz wspólne czytanie Pisma Świętego mogą przynieść pokój i nadzieję. Nasza siła jako narodu zawsze pochodziła z wiary. To ona będzie nas prowadzić przez ciemności.
Przygotowanie na trudne czasy to nie tylko zabezpieczenie materialne, ale przede wszystkim duchowe. Jednak Matka Boża przypomina nam również o konieczności posiadania zapasów jedzenia, które mogą być niezbędne w nadchodzących dniach. W Polsce, gdzie tradycje związane z naturą i rolnictwem są silne, mamy możliwość odpowiedniego przygotowania się na to, co nadchodzi. Owocami, które Matka Boża szczególnie poleca, są winogrona. Nie są one jedynie źródłem pożywienia, ale także symbolem obfitości i łaski. W wielu polskich rodzinach tradycje związane z przygotowywaniem zapasów na zimę mogą teraz nabrać nowego, duchowego znaczenia. Winogrona, suszone owoce czy miód mogą stać się częścią naszej duchowej i fizycznej ochrony. Pamiętajmy jednak, że przygotowanie materialne jest tylko jednym z aspektów. Wiara i modlitwa są fundamentem, na którym powinniśmy budować nasze działania. Każda rodzina powinna rozważyć, jak może wspierać nie tylko siebie, ale także innych w swojej społeczności. To czas na solidarność, która zawsze była cechą polskiego narodu. Nie pozwólmy, aby strach kierował naszymi decyzjami. Przygotowanie to akt miłości do siebie, do swoich bliskich i do Boga. Zaufajmy, że Pan pomnoży to, co mamy, tak jak uczynił to w przeszłości. On nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Matka Boża zawsze była matką ostrzeżeń i miłości. W Polsce, gdzie jej wizerunek na Jasnej Górze przyciąga miliony pielgrzymów, jej przesłanie nabiera szczególnej wagi. W swoich objawieniach podkreślała, że nadchodzące dni będą próbą dla naszej wiary i wytrwałości. Jej słowa nie są jednak po to, aby nas przestraszyć, lecz aby przygotować. W jej objawieniach na całym świecie, a także w Polsce, zawsze była obecna nadzieja. Jej orędzia wskazują drogę do pokoju i zbawienia nawet w najtrudniejszych chwilach. Jako naród musimy wziąć sobie do serca jej przesłanie. Polska była zawsze krajem maryjnym, a jej opieka nad naszym narodem jest widoczna w historii. Od cudu nad Wisłą po zwycięstwa duchowe Matka Boża była naszą przewodniczką. Jej orędzia są przypomnieniem, że modlitwa i zaufanie Bogu mogą przemienić nawet najciemniejsze chwile. Zaufajmy jej wstawiennictwu i odpowiedzmy na jej wezwanie. Niech różaniec stanie się codzienną modlitwą w naszych domach, a nasze serca otworzą się na jej przesłanie miłości i troski. Polska jako naród wierny jest wezwany do odpowiedzenia na jej głos. Polska zawsze była krajem modlitwy. W najtrudniejszych chwilach historii, kiedy nasz naród był podzielony lub okupowany, to właśnie modlitwa jednoczyła nas jako wspólnotę.
Dziś, w obliczu nadchodzących prób, jesteśmy wezwani do jeszcze głębszej modlitwy za nasz kraj. Jedność duchowa Polaków jest naszą siłą. Modlitwa za Polskę to nie tylko akt patriotyczny, ale przede wszystkim wyraz naszej wiary. Kiedy prosimy Boga o błogosławieństwo dla naszej ojczyzny, otwieramy drzwi dla Jego łaski. To czas, aby w każdej parafii, w każdej rodzinie zorganizować wspólne modlitwy za Polskę. Matka Boża, która jest królową Polski, wielokrotnie interweniowała w naszej historii. Jej obecność w Częstochowie jest świadectwem jej miłości do naszego narodu. Jako jej dzieci powinniśmy odpowiedzieć na jej wezwanie do modlitwy i nawrócenia. Niech nasze modlitwy będą szczere i pełne wiary. Polska jako naród wierny Bogu ma szczególną misję w tych czasach. Przez modlitwę i działanie możemy stać się światłem dla innych narodów. W dzisiejszych czasach wielu z nas pokłada nadzieję w materialnym bezpieczeństwie. Stabilność finansowa, technologia i rozwój gospodarczy stały się fundamentami, na których budujemy nasze życie. Jednak Matka Boża ostrzega, że te filary wkrótce mogą się załamać. Polska, jako część globalnej gospodarki, również będzie odczuwać skutki tych zmian. Z przeszłości wiemy, jak łatwo materialne bezpieczeństwo może się rozpaść. W okresie transformacji ustrojowej wielu Polaków straciło wszystko, co budowali przez lata. Nadchodzące dni mogą przypominać te trudne chwile. Jednak jak wtedy, tak i teraz kluczowe jest, abyśmy oparli się na wierze i wspólnocie. Nie powinniśmy patrzeć na ten czas jako na koniec, ale jako na początek nowej ery duchowej. Polska, jako naród wierny Bogu, może być przykładem dla innych. Zamiast lęku przed utratą materialnych dóbr, powinniśmy skupić się na budowaniu duchowej odporności. To ona pomoże nam przetrwać wszystko. Matka Boża wzywa nas, abyśmy powierzyli nasze troski Bogu. To czas, aby zjednoczyć się jako naród, wspierać się nawzajem i przypomnieć sobie, że prawdziwe bezpieczeństwo pochodzi z wiary, a nie z dóbr materialnych. W swoich objawieniach Matka Boża ostrzegała przed Antychrystem, który ma manipulować narodami i wprowadzać chaos. Europa, jako centrum kulturowe i polityczne, jest szczególnie narażona na jego działania. Polska, jako kraj na granicy wschodu i zachodu, może odegrać kluczową rolę w tych wydarzeniach. Antychryst działa poprzez korupcję wartości i manipulację mas. Widać to w rosnącym materializmie, zaniku duchowości i podziałach między narodami.
Polska, która przetrwała wieki prób, może być światłem dla innych, pokazując, jak zachować wiarę w czasach zamętu. Jednak ten czas wymaga od nas czujności. Modlitwa i rozeznanie duchowe są teraz ważniejsze niż kiedykolwiek. Antychryst będzie próbował przekonać nas, że nasze wartości są przestarzałe, a wiara nie ma znaczenia. Polska musi stać się bastionem prawdy i wierności Bogu. Nasza historia pokazuje, że jako naród potrafimy zjednoczyć się w obliczu zagrożeń. Matka Boża, Królowa Polski, przypomina nam, że modlitwa różańcowa jest najpotężniejszą bronią przeciwko działaniom zła. Niech nasza wiara stanie się tarczą, która ochroni nas przed manipulacją. Rosja, symboliczny niedźwiedź, zawsze była obecna w proroctwach dotyczących końca czasów. W historii Polski relacje z Rosją były napięte i pełne konfliktów. Matka Boża ostrzega, że nadchodzące wydarzenia mogą ponownie postawić te dwa narody na przeciwnych biegunach globalnych przemian. Proroctwa wskazują, że Rosja odegra kluczową rolę w destabilizacji Europy. Jednak Polska, jako naród wierny Bogu, ma szczególne zadanie – modlić się za nawrócenie wschodniego sąsiada. To duchowa walka, w której modlitwa i wierność odgrywają główną rolę. Nasza historia uczy nas, że nawet w najtrudniejszych chwilach wiara była naszym oparciem. Dziś, kiedy widzimy napięcia polityczne i rosnące zagrożenia, musimy przypomnieć sobie słowa Matki Bożej. Zaufajcie mojemu synowi, a znajdziecie pokój. Polska może stać się pomostem między narodami, jeśli zachowa swoją duchową tożsamość. Niech nasza modlitwa będzie skierowana nie tylko na ochronę Polski, ale także na nawrócenie Rosji. To czas, aby przypomnieć sobie, że Bóg działa przez modlitwę swoich wiernych. Jesteśmy wezwani, aby być światłem w ciemności. Matka Boża ostrzega nas przed nadchodzącymi katastrofami naturalnymi i głodem, które będą próbą dla całej ludzkości. Polska, choć rzadko doświadczająca trzęsień ziemi, nie jest wolna od innych zagrożeń, takich jak ekstremalne zjawiska pogodowe czy kryzysy gospodarcze. Przygotowanie na te czasy oznacza zabezpieczenie podstawowych potrzeb, ale także wzmocnienie wiary. Matka Boża wskazuje, że modlitwa i zaufanie Bożej Opatrzności mogą nas przeprowadzić przez najciemniejsze chwile. Polska ze swoją tradycją solidarności może stać się przykładem, jak wspierać siebie nawzajem w trudnych czasach. Ważne jest, aby rodziny rozważyły swoje przygotowania praktyczne, zapasy żywności, wody i podstawowych leków. Jednak nie powinniśmy zapominać, że to Bóg jest naszym prawdziwym źródłem ochrony. On pomnoży to, co mamy, jeśli zaufamy Jego prowadzeniu. Niech te ostrzeżenia nie wywołują strachu, lecz wzmocnią naszą wiarę. Polska jako naród, który przetrwał liczne trudności, ma siłę, aby przejść przez to, co nadchodzi. Zaufajmy, że Pan jest z nami i prowadzi nas przez każdą burzę. Winogrona, które Matka Boża wskazała jako szczególnie ważne, mają głębokie znaczenie duchowe i symboliczne. W Polsce, gdzie tradycje związane z naturą są żywe, ten owoc może stać się symbolem nadziei i odnowy. Winogrona symbolizują życie i łaskę Bożą. W naszej tradycji chrześcijańskiej są one także związane z Eucharystią, krwią Chrystusa. To przypomnienie, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg jest z nami, ofiarując nam swoje życie i miłość. Przygotowanie zapasów winogron może stać się aktem wiary i posłuszeństwa. Nie chodzi tylko o ich fizyczne właściwości, ale także o duchowe przesłanie, jakie niosą. Polska, jako kraj wierny Maryi, jest wezwany, aby zachować te tradycje i przekazywać je kolejnym pokoleniom. Niech nasze domy staną się miejscem modlitwy i przygotowania. Winogrona, jako symbol Bożej obfitości, przypominają nam, że Bóg zawsze zapewnia swoim dzieciom to, czego potrzebują. Zaufajmy Jego prowadzeniu i pamiętajmy, że jesteśmy wezwani, aby być świadkami Jego miłości. W trudnych czasach Matka Boża wskazuje, że natura jest naszym sprzymierzeńcem. Polska, z bogatą tradycją ziołolecznictwa i bliskością przyrody, ma wyjątkową możliwość powrotu do korzeni tej mądrości. Rośliny lecznicze, które Bóg stworzył, mogą pomóc nam zarówno w ciele, jak i w duchu. W naszych lasach i łąkach znaleźć można wiele roślin, które od wieków były używane przez nasze babcie. Rumianek, mięta, dziurawiec to tylko niektóre z nich. Warto pamiętać, że zioła nie tylko leczą ciało, ale także mogą wspierać naszą modlitwę i medytację, tworząc atmosferę spokoju i refleksji. Tradycja polskiego ziołolecznictwa opiera się na przekonaniu, że Bóg dał nam wszystko, czego potrzebujemy, aby przetrwać. Matka Boża wzywa nas, abyśmy traktowali naturę z szacunkiem i wdzięcznością. To nie tylko zasób, ale także przypomnienie o Jego opatrzności. Niech każda polska rodzina spojrzy na tę mądrość jako na dar, który należy pielęgnować. Powrót do tradycji może stać się nie tylko sposobem na przetrwanie, ale także na odnowę naszej duchowości, która od wieków była związana z bliskością natury. Polacy od zawsze wyróżniali się solidarnością. To właśnie ta cecha pomogła nam przetrwać najciemniejsze momenty historii, od zaborów po wojny światowe. Dziś, w obliczu nadchodzących trudności, jesteśmy wezwani, aby ponownie zjednoczyć się jako naród. Matka Boża przypomina nam, że solidarność to nie tylko pomoc materialna, ale także duchowe wsparcie. Modlitwa za siebie nawzajem, wspólne działania i wzajemna troska mogą stać się fundamentem naszej odporności. Polska, jako naród wierny Bogu, ma obowiązek być przykładem jedności dla innych. Warto przypomnieć sobie słowa świętego Jana Pawła drugiego, który wielokrotnie podkreślał znaczenie wspólnoty. Nie lękajcie się. Te słowa mogą być naszym przewodnikiem w tych trudnych czasach. Razem możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu. Niech nasze parafie, wspólnoty i rodziny staną się miejscami wsparcia i miłości. To czas, aby okazać, że Polska nie tylko przetrwa, ale także stanie się latarnią nadziei dla innych narodów. W objawieniach Matka Boża ostrzega, że nadchodząca walka nie będzie tylko fizyczna, ale przede wszystkim duchowa. Polska, jako naród głęboko wierzący, ma szczególną rolę w tej walce. To czas, abyśmy umocnili naszą wiarę i przygotowali się na pokusy, które będą nas osłabiać. Duchowa walka to nie tylko modlitwa, ale także codzienne wybory. Pokusy materializmu, egoizmu czy pychy są obecne w każdym aspekcie naszego życia. Polska, która zawsze opierała się na wartościach chrześcijańskich, jest wezwaniem, aby być przykładem wierności i pokory. Matka Boża podkreśla, że modlitwa różańcowa jest najpotężniejszą bronią w tej walce. Polska, gdzie różaniec jest głęboko zakorzeniony w tradycji, może stać się latarnią dla innych narodów. Niech nasze rodziny staną się miejscami modlitwy i duchowej siły. Niech każdy Polak pamięta, że prawdziwa siła pochodzi z pokory i zaufania Bogu. Razem jako naród możemy stanąć na wysokości zadania i pokazać, że wiara jest naszą najpotężniejszą bronią. Polska zawsze była krajem, który świecił światłem wiary nawet w najciemniejszych czasach. W momentach zaborów, wojen czy okupacji to właśnie wiara była naszym przewodnikiem. Dziś, w obliczu nowych wyzwań, jesteśmy wezwani, aby ponownie być światłem w mroku. Historia Polski pełna jest przykładów bohaterstwa opartego na wierze. Od świętej Faustyny Kowalskiej po błogosławionego księcia Jerzego Popiełuszkę nasi święci przypominają nam, że wiara może przemieniać świat. Ich życie jest inspiracją, abyśmy nie poddawali się w obliczu trudności.
Niech nasze parafie, rodziny i wspólnoty staną się miejscami światła i nadziei. To czas, abyśmy pokazali światu, że Polska jest krajem, który wierzy w moc modlitwy i Bożej opatrzności. Niech każdy z nas stanie się świadkiem tej wiary. Matka Boża wzywa nas, abyśmy byli latarnią, która prowadzi innych do jej Syna. Polska jako naród wierny ma misję niesienia tej nadziei nie tylko sobie, ale także światu. Częstochowa jest sercem duchowym Polski. Jasna Góra, gdzie znajduje się cudowny obraz Matki Bożej Częstochowskiej, jest miejscem, gdzie miliony Polaków szukały nadziei, ochrony i siły w najtrudniejszych momentach. Dziś, w obliczu nadchodzących trudności, jesteśmy wezwani, aby ponownie zaufać jej opiece. Matka Boża Częstochowska była świadkiem wielu cudów w historii Polski. To ona była naszą przewodniczką w czasie wojen i prób, dając nam siłę i wiarę, abyśmy przetrwali. Jej wizerunek, noszący ślady walki, jest symbolem niezłomności polskiego ducha. Niech każdy Polak pamięta, że Matka Boża jest zawsze z nami. Jej wstawiennictwo jest potężne, a jej miłość do nas nieograniczona. To czas, abyśmy odnowili naszą wierność i zaufanie do niej, prosząc o jej ochronę i prowadzenie. Niech Jasna Góra stanie się latarnią nadziei nie tylko dla Polski, ale dla całego świata. Matka Boża Częstochowska przypomina nam, że z nią u boku możemy przetrwać każdą burzę. Zaufajmy jej i oddajmy się pod jej opiekę.